Zaczynałem od narciarstwa alpejskiego, ale przyszedł taki moment, kiedy jeżdżąc na nartach szukałem gdzieś z boku stoków w takich małych skoczni i po prostu skakałem, co denerwowało mojego trenera.
Jak byłem mały, to jeszcze razem z tatą chodziliśmy pod taki lasek i tam budowaliśmy skocznie normalnie ze śniegu i wtedy próbowałem swoich sił jeszcze na zwykłych nartach.
Często mi się to śniło. Dzień wcześniej na przykład, że przeskakiwałem skocznie, na przykład w Wiśle skakałem i lądowałem na placu Hofa, czyli no jakieś tam 300 metrów <laughs> dalej.
Najpiękniejsze w skakaniu jest lot. Właściwie czuję to jak ptaszek. Nawet jak mi się nie udaje, to nie ma takiego momentu, co chciałbym przestać skakać.
No właściwie to jak się leci, to ja na przykład o niczym nie myślę. Po prostu sobie lecę. <laughs>
Ta emocja to jest taka jakby lekkość i poczucie wolności, że można lecieć coraz dalej.
Nie da się zastąpić tego uczucia w locie. Nie wiem, jak to powiedzieć, ale czuć coś wyjątkowego.
Skoczek musi być zawzięty i nie poddawać się, jak mu coś nie wyjdzie. To była kontuzja, która zdarzyła się w Szczyrku. Upadłam wtedy na plecy, pojechałam do szpitala, no i okazało się, że mam pęknięte kręgi. Nie myślałam nad tym, żeby skończyć. Od razu stwierdziłam, że dalej będę skakać.
Hey Zuza, wish you all the best, keep staying strong and move on. Hey.
Ta wytrwałość jest bardzo ważna. Nie zawsze wszyscy mają talent do danej dyscypliny, ale potrafią walczyć i mają coś takiego w sobie, że się nigdy nie poddają i osiągają również sukces.
Jakby syn wygrał na olimpiadzie, to chyba by przeskoczył całą chałupę swoją i cieszyłby się naprawdę.
Cieszę się, że podjęliśmy współpracę z firmą Milka, która zresztą w skokach narciarskich jest od lat. Milka wspiera naszych młodych skoczków narciarskich, skoczkinie narciarskie. Bardzo zdolne dzieci z silnym charakterem i to powoduje, że te sukcesy właśnie takie dzieci odnoszą.
Dobry skok, dobry, długi skok, tam będą jeszcze przecież.